Witam na moim kanale Tarot moimi oczami, a w szczególności witam wszystkie zodiakalne wodniki. Kochani, witam Was po dłuższej przerwie. Nie robiłam, kochani, czytań na lipiec, ponieważ miałam um, trochę czytań prywatnych, ale też i byłam chora, straciłam głos, nie mogłam się wypowiadać, więc musiałam być cicho. No niestety moje struny głosowe odmówiły mi posłuszeństwa i niestety musiałam tutaj przerwać na jakiś czas robienie czytań na, na kanał. Ale kochani, jestem, wszystko jest dobrze, może nie do końca, wiem, że powinnam oszczędzać ten swój głos, dbać tutaj, no ale trzeba jednak wziąć się do pracy i, i zadbać tutaj o, o Was, o, o moich tutaj subskrybentów. Kochani, sierpień dwa tysiące dwudziesty drugi rok, zaglądamy w energię tego miesiąca i patrzymy, co, co będzie się wydarzać dla Was. Kochani, za pośrednictwem kart Tarota Anielskiego, poprzez wyciągnięcie dwóch kart, zobaczymy, jaka będzie ta podstawowa energia, na co tutaj Tarot Anielski chce zwrócić właśnie uwagę, oraz w Krzyżu Celtyckim karty Rider-Waite'a zobaczymy właśnie, jak będzie się kształtowała ta energia. I jeszcze tutaj jedna karta, no bo to jest kart przekazy tutaj z tej, z tej karty pomogą Tobie na ścieżce rozwoju duchowego oraz osobistego. Korzystając z ich treści oraz zaleceń, zbudujesz tutaj dobre nawyki, zmienisz odcień aury i otworzysz swoje czakry. Czyli tutaj będzie ta treść, którą usłyszysz, możesz sobie przez ten czas sierpnia powtarzać, afirmować. Także kochani, ale pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie rezonować. Nie ma takiej opcji, to trzeba wziąć sobie tutaj um, do, do poprawki. Życie zawodowe, osobiste, relacje, partnerstwo, finanse. Zobaczymy tutaj, jak ta energia będzie się kształtowała. Jeżeli coś tutaj Tarot będzie chciał wyrzucić, zwrócić szczególną uwagę na zdrowie, to, to też tutaj zobaczymy i weźmiemy tutaj to pod uwagę. Zatem zobaczmy, co dla zodiakalnego wodnika na czas sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Tarot poproszę o dwie karty. Energia podstawowa tutaj, jak tarot tutaj anielski zasugeruje. Proszę o dwie karty. Rycerz wody, czyli rycerz kielichów i karta marzyciela, karta głupca, hmm, nowego początku. Tak jakby, kochani, hmm, karty tarota chciałyby Wam tutaj pokazać, że może ktoś tutaj wychodzi w Waszą stronę z jakimiś uczuciami. To jest no rycerz wody, rycerz kielichu, to jest romantyk, to jest ktoś, kto wychodzi z propozycją miłości, prawda? Tu jest nawet też i możecie wpaść w, w sidła miłości, ale także i propozycja małżeństwa, ale to jest też potrzeba zrównoważenia emocji. Po prostu tutaj tarot sugeruje, aby nie bać się wyjść do ludzi. To jest zaproszenie na spotkanie z ludźmi, ale też możecie mieć odwiedziny kogoś z drogi, ale kogoś, kogo już znacie. Karta marzyciela, Archanioł Metatron, wzrost wiary, podążanie za marzeniami, niespodziewane możliwości. Bierzcie, bo jest Wam dawane w tym, w tym czasie. Poczujcie się jak dziecko, jak ten marzyciel i tutaj ruszajcie z tym optymizmem w tym czasie sierpnia po swoje. Podążajcie za tymi marzeniami, pragnieniami. Zobaczmy jeszcze, jak tutaj w Krzyżu Celtyckim, jak tutaj tarot będzie chciał określić całą tą energię dla zodiakalnego wodnika na czas sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Karty, proszę, pokażcie mi, co dla wodnika zodiakalnego na sierpień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Z przełożenia zobaczymy, co tutaj tarot zasugeruje.
Kochani, wyjdźcie naprzeciw, nie zamykajcie się w, w sobie. Tutaj już kończy się czas jak gdyby strachu, biedy. Tutaj kończą się problemy finansowe. Tutaj trzeba spojrzeć od tej strony, nie dąsać się, że jednak ktoś wychodzi z jakimiś propozy- propozycjami, prawda? Tutaj może jeszcze jest, co dla poniektórych zodiakalnych wodników, czas jak gdyby smutku, tęsknota za, za czymś, za kimś, za partnerem, prawda? Może, może tutaj jakaś, jakaś rozłąka, jakieś tutaj mm, sytuacje, które spowodowały taki stan niezadowolenia. Ale kochani, paź denarów pokazuje, zajmijcie się, zajmijcie się swoimi sprawami tutaj, żeby y, mieć, posiadać, prawda, nie być tylko w tej sferze, tutaj w tych emocjach, ale umieć odnaleźć się w tej, w tej materii. Tutaj też ważne mogą być jakieś mm, wnioski, składanie orzeczeń. Tu zdecydowanie tarot sugeruje, aby zająć się sprawami finansowymi w tym czasie, ale zobaczmy. To z przełożenia tarot zasugerował, ale zobaczmy, jak Wy tutaj będziecie w tej energii. Kochani, praca, praca, jeszcze raz praca, ósemka denarów. No tutaj tarot anielski sugeruje, że nie tylko samą pracą człowiek żyje. Tutaj pozwólcie sobie na, prawda, na, na te emocje, skoro ktoś, ktoś wychodzi z jakimiś propozycjami, z, z na jakieś miłe randki, zaproszenia, to, to idźcie. Ale zdecydowanie w głowie mm, będzie dla Was ważna w tym czasie mm, praca, wykuwanie sobie tej codziennej rzeczywistości, prawda, skupianie się na materii poprzez właśnie taką waszą systematyczność i cierpliwość. Oby to nie było, oby to nie było uciekanie od tej energii tutaj tego rycerza kielichów w pracę. Zobaczmy, co będzie wyzwaniem tutaj dla zodiakalnego wodnika na czas sierpnia. No, królowa mieczy, kochani, czyli tutaj hmm, Jakieś logiczne, niestety chłodne podejście, koncentracja na doświadczonym bólu tutaj jeszcze może, może z przełożenia, co tam wyszła ta czwórka kielichów, czyli jakieś rozczarowanie, ta tęsknota za, za partnerem, prawda? To tutaj może jeszcze ten, ten ból, cierpienie a, będzie Wam troszeczkę utrudniał, prawda? I, i tutaj będziecie w takiej energii mm, oziębłości, prawda? O, tutaj może nie będziecie chcieli się właśnie kontaktować. Tak tarot tutaj sugeruje. To Wam będzie ta królowa mieczy, ta oschłość, prawda? To Wam będzie sprawiało no, pewien, pewien kłopot. Królowa mieczy jest to kobieta samotna z wyboru, ale to jest też wdowa, prawda? Czyli kobieta po przejściach, znająca życie, ale kobieta bardzo inteligentna, bardzo, bardzo mądra i przede wszystkim skoncentrowana hmm, w, na swoich poglądach, prawda? Jeżeli coś jej się nie podoba, to odcina się. Tutaj ta asertywność, prawda? Ona tutaj, to wycofanie może, może Wam w tym czasie sprawiać, sprawiać trudności. Zobaczmy, co jest tutaj powodem, podstawą tutaj tej energii. Karta wisielca, czyli jesteście w zatrzymaniu. Jesteście w zatrzymaniu, a tarot anielski sugeruje: wyjdź naprzeciw, miej tą wiarę, w, w, zaufaj życiu, prawda? Podążaj za tymi swoimi marzeniami, ale jednak jesteście tutaj w jakimś jeszcze zawieszeniu, coś jeszcze na swój sposób, mm, powiedziałabym, trawicie, ale też już z pewną taką niecierpliwością może i będziecie chcieli um, zobaczyć w, w najbliższym czasie efekty, prawda? Czy to jakiegoś rozmyślania, koncentrowania się nad czymś. Na razie jest odwieszenie, jest zawieszenie. Zobaczmy, co macie, co macie w głowie, o czym, o czym tutaj y, zodiakalne wodniki myślą. Kochani, Praca, współpraca, czyli tutaj górę jednak bierze materia, dogadywanie się, prawda, czyli tutaj chęć tworzenia czegoś. Bardziej, no właśnie, bardziej skupiacie się na pracy, co odeszło do przeszłości, a co jeszcze ma wpływ na Was. Siódemka buław, czyli obrona własnych poglądów, własnych przekonań. Wiele się działo w, wcześniej, prawda? Musieliście tutaj e, bronić, prawda? Być asertywni. E, wiele się wydarzało, wiele mm, zadań naraz było, że czasami <laughs> po prostu mogliście mieć takie mm, wrażenie, że nie wiedzieliście się, jak, nie wiedzieliście jak, jak się, jak się nazywacie. Spójrzcie, tutaj ta osoba na tej karcie mm, ma jeden but, inny, drugi, inny. Czasami mogły być takie sytuacje, że to, co odeszło do przeszłości, że ten nawał tych obowiązków powodował, że chwytaliście wręcz pod ręką to, co było, jeśli chodzi <laughs> nawet o waszą garderobę. Tutaj nie zwracaliście uwagi na, na wasz wygląd, nie, nie, nie dbaliście wręcz o to, bo tutaj w ferworze ty, tych zajęć, prawda, na tłoku tych wydarzeń byliście po prostu też i, i, i zmęczeni, powiedziałabym, prawda? Ale to jest w tej chwili, w tej chwili już będziecie wyciągać wnioski z tych poprzednich wydarzeń. Tutaj już ten wisielec pokazuje Wam, że może szukacie pewnego rozwiązania i patrzycie już zupełnie z innej perspektywy na pewne sprawy. Czy to jeśli chodzi o sprawy zawodowe, czy o relacje właśnie tutaj te partnerskie. Tutaj pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne i trzeba sobie tutaj to pod siebie dopasować, czego to bardziej tutaj dotyczy, czy sfery zawodowej, czy, czy o to pole zawodowe wasze, prawda, o realizowanie się, o tworzenie, o pracę, czy po prostu o kontakty z te relacje intymne, prawda, czy, czy, czy tutaj w ogóle jako takie kontakty z, z ludźmi. Zobaczmy, co przyszłość Wam tutaj niesie. Rycerz kielichów. No właśnie, kochani, i nie ma się co bronić. Nie ma, bo tarot jest niesamowitym narzędziem i, i pokazuje, że tutaj dwa razy macie rycerza kielichów, rycerz, rycerz wody. Ktoś wychodzi, ktoś wychodzi naprzeciw Wam, prawda? Nie brońcie się. To jest jakiś, no, wrażliwy mężczyzna, uroczy, to jest kochanek, marzyciel, prawda? Który no tutaj wychodzi z jakąś propozycją spotkania, a wy jednak w takim zawieszeniu i tutaj bronicie się, albo po prostu no może też i celowo, celowo odwieszacie, prawda, i testujecie tutaj tego, tego kogoś, prawda, chcecie, aby jednak was zdobywał, prawda, nie za pierwszym, nie za pierwszym razem, prawda, tylko żeby tu było więcej tych, tych podejść tego rycerza kielichów. Zobaczmy teraz, jak wy będziecie w tej całej energii. Król mieczy. Kochani, logika jednak weźmie górę. Tutaj będziecie analizować, będziecie chłodni i wy będziecie tutaj mieć decydujące zdanie, jeśli chodzi w ogóle w kwestiach zawodowych, we współpracy, no i też w relacjach tych prywatnych, tych osobistych kontaktach. Czyli tutaj uważacie, że rozsądek w działaniu musi, musi być. To, co idzie z otoczenia, zobaczmy, co niesie Wam otoczenie. A tutaj szóstka kielichów, przyjemności, rodzina, dzieci, wspomnienia, pewne sentymenty. To są, kochani, radość ze spotkania kogoś z przeszłości. Tu otoczenie będzie takie, powiedziałabym, no sprzyjające. To jest gotowość też do wybaczenia, to jest tęsknota za rodziną i dzieciństwem, czyli takie chęć jak gdyby dogadania się, pogodzenia się z tą przeszłością, ale przede wszystkim tęsknota za, za tą przeszłością i za rodziną. Wasze nadzieje, obawy, dziesiątka mieczy. Kochani, no dziesiątka mieczy jest niekorzystną kartą. Mo- możecie tutaj niedojrzale też podchodzić, jakieś niedojrzałe reakcje, prawda, mogą być na te wszystkie wydarzenia, które tutaj będą następowały w tym, w tym czasie, prawda, bo, bo wiele się będzie działo na przyszłość poprzez tego rycerza kielichów, jakieś wiadomości, jakieś randki, zaproszenia, propozycje, prawda, ale też i tutaj będziecie jak gdyby poszukiwać tej swojej prawdy. Może przyjść też jakaś niekorzystna wiadomość od kogoś, kto no, wprawi Was w taki stan depresji, jakiegoś wykończenia, prawda, i tutaj zwątpienia w siebie i w sens życia, po co mi to, na co, także, ale kochani, pamiętajcie, że miecze to są, to jest żywioł powietrza, to są myśli. Tutaj mamy szansę się odbić od dna, podnieść się, no ale najwyraźniej może jeszcze nie jest ten czas, ale tu jest potrzeba odbicia się od dna. Zobaczmy karta wynikowa, co tutaj. Kochani, dwójka buław. Będziecie tutaj jak gdyby zastanawiali się, prawda, w którą stronę pójść. Tarot Wam pokazuje. Dwójka buław to jest właśnie w którą stronę pójść, czy lewą ścieżką, czy tutaj prawą stroną. Stoicie jak gdyby oczekujecie. Tutaj trzeba będzie na coś się zdecydować. Tu jest niewykorzystany potencjał, niewykorzystana energia, a idzie naprawdę coś dobrego w Waszą stronę. Kochani, tło czytania, karta gwiazdy, marzenia, nadzieja, uzdrowienie, uleczenie. Jeżeli coś Wam doskwierało, prawda, jeżeli Wasz stan psychiczny, emocjonalny nie był na tyle dobry, to tutaj karta gwiazdy pokazuje, że przychodzi uzdrowienie, uleczenie, prawda, czy też różnych tutaj sytuacji zawodowych, dogadanie się. Wydaje mi się, że tutaj trzeba bardziej uwierzyć w siebie, wyjść do ludzi, rzeczywiście otworzyć się, pokazać się, co potraficie, prawda. Karta gwiazdy jest, jest bardzo dobrą kartą. Nie pozostawać w jakiejś iluzji, w jakichś marzeniach, bo, bo tutaj no raczej to fantazjowanie to prowadzi tylko w, Bycie w pułapce, prawda? Czyli, ale też i takie użalanie się nad sobą. Nie użalajcie się nad sobą. Ósemka mieczy pokazuje, no mam związane ręce, prawda? Oczy, nie widzę czegoś, ale to są miecze, to są myśli, to są nasze myślokształty. Wydaje Wam się, że jesteście w pułapce bez, bez wyjścia, prawda? I tutaj z przełożenia, gdzie pokazała się ta czwórka mm, kielichów, czyli być może ta apatia, ale to jest też takie subiektywne podejście do całości tych wydarzeń, to co może się zadziewać, to co może się wydarzyć w tym czasie, prawda? Nie skupiajcie się a, na czymś, co po prostu tam, gdzie nie ma przepływu. W czwórce kielichów jesteśmy jacyś zniesmaczeni, apatyczni, prawda? Tu potrzeba zdecydowanie więcej wiary w siebie. Być może leczycie jeszcze złamane swoje serducho, prawda? I jakieś tutaj rany, rany z przeszłości, może tutaj wasz stan umysłu wymaga może rzeczywiście więcej czasu i stąd jesteście niezdecydowani. Tu chcecie, chcecie się dogadywać, chcecie tej współpracy, ale skupiacie się jednak bardziej właśnie na tej materii, uciekacie, powiedziałabym, uciekacie w pracę na, na gromadzeniu tych środków finansowych, prawda? Starcza Wam pieniędzy, nie możecie narzekać, prawda? Bo tutaj dziewiątka denarów, jestem samowystarczalna, daje, daje tutaj radę, ale na swój sposób jesteście zranieni, jesteście zmęczeni, jest tutaj psychiczne zranienie, tak jak powiedziałam, no i po prostu przyjmujecie tą postawę, postawę obronną. A tutaj no najwyższa pora jednak karta gwiazdy mówi: nie bój się, nie bój się, wyjdź, wyjdź naprzeciw, podążaj tutaj za tymi swoimi marzeniami, tu sukces w przedsięwzięciach jest już blisko. To tutaj już jest solidna podstawa do działania. Karta cesarza, tworzenie tej, tej swojej e, stabilizacji. Wiadomo, że pod egidą cesarza trzeba włożyć troszeczkę wysiłku, prawda, starań i, i jednak no, szybko nic się nie, nie, nie dzieje, prawda? Tutaj jednak, aby osiągnąć ten, ten sukces, to trochę, trochę czasu to zajmie. Ale kochani, wychodzicie z kłopotów, nie bójcie się, nie bójcie się tego księżyca.
Nie bójcie się, że, że są jacyś wrogowie w waszym otoczeniu, prawda? Nie błądźcie tutaj, nie żyjcie fantazjami, iluzją. Tutaj potraficie doprowadzić w tym czasie pewne sytuacje, pewne zdarzenia do takiego spokoju. Tutaj jest potrzeba właśnie cierpliwości i rozwagi w działaniu, dyplomacja, zaufanie, równowaga, balans. Kochani, i tutaj też pod spodem równowaga. Także ogólnie ten czas sierpnia nie przynosi Wam niekorzystnych energii. Potrzebujecie może jeszcze takiego przemyślenia, wyciszenia, prawda? Ale ktoś wychodzi do Was z jakimiś propozycjami miłosną, czy tutaj zawodową współpraca jest, ale niepotrzebnie tutaj zadręczacie się, bo to są wasze, wasze obawy, że, że nie, nie podołacie, że nie dacie rady. Zobaczmy jeszcze, pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, nie z każdym będzie rezonować. Zobaczmy jeszcze tutaj karty Nobody's Card, jaka tutaj będzie przekaz pomocny dla Was. Kochani, uważność, życie. Pranayama daje Ci moc latania. Pranayama leczy Cię z chorób. Pranayama budzi w Tobie duchową siłę. Dzięki pranayamie Twój umysł jest spokojny i silny, a Ty odczuwasz błogość. Zaprawdę kto praktykuje pranayamę, staje się szczęśliwym człowiekiem. Kontroluj swój oddech, wykonuj ćwiczenia długiego oddechu, aby przyjąć więcej tlenu i oczyścić organizm z toksyn. Czakra serca, tutaj kochani, praca właśnie z czakrą serca, aby otworzyć się, prawda, coś, coś tutaj um, dopuścić do siebie te, te emocje. Taki macie przekaz, kochani, na czas sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jeżeli podobało Wam się to czytanie, to bardzo Was proszę o pozostawienie łapki w górę, o komentarz, jeżeli macie taką ochotę, o subskrypcję mojego kanału, za który będę Wam <coughs> bardzo wdzięczna. Dziękuję pięknie, pozdrawiam Was serdecznie i do kolejnego usłyszenia.